Wigilii czas płonie światłem świec. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Życzenia szept mknie ku gwiazdom wprost. O dobry sen.
Są święta w naszym kalendarzu, najdroższe i najbliższe, bo wywołują falę marzeń najczulszych i najmilszych.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera.
To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku. Wieczór. Maryja czuła, że niebawem nadejdzie dla niej czas rozwiązania. Razem z Józefem poszukiwali miejsca, gdzie mogło się narodzić święte dziecię.
Nie ma już miejsca! Szukajcie za miastem!
Puk, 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 pukają. Puk, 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 szukają. Nie ma miejsca dla Jezusa. Wszystkie drzwi zamknięte, dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy jeszcze śpi. Wszystkie drzwi Zamknięte, dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy budzi się. Nie wierzę. Puk, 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 pukają. Puk, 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 szukają. Puk, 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 pukają. Puk, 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 pukają. Puk, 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 szukają. Puk, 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 pukają, ale drzwi nie otwiera nikt.
Jak diabeł podpowie, wyjdzie ci na zdrowie. Ajajaj, nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj!
Mario. Mario. Mario, nasz los nikogo nie obchodzi.
Wiem, Józefie, czuję, że nadchodzi czas narodzin.
Spójrz tam! Za miastem, nad górami. Widzę gwiazdę. Kręci się, kręci, wiruje.
Może drogę nam wskazuje.
Pójdźmy w tamtą stronę.
Boże, oby tam było nam miejsce przeznaczone.
Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko, taka krucha, jak się do Betlejem panienka szła. Dokąd idziesz, panienko, taka krucha, jak
Tylko do Betlejem panienka szła. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia.
Kłopot z głowy. Nie ma mowy, nie uchowa się za miastem. Może zadzwonię do piekła, nim zasnę. Szefie, szykuj premię. Ludzkie plemię nie przyjęło dzieciątka. Tak, wystarczy dziesiątka. Może chociaż piątka. Pięć małych srebrników, szefie.
Maryja i Józef błądzili wokół Betlejem, aż wreszcie znaleźli ubogą stajenkę. Nie była pałacem ani miejscem godnym Syna Bożego, ale była przytulna i ciepła. Zamiast wygodnego łoża stał tam żłobek, a za pościel służyło sianko.
Pieski, pilnujcie owieczek, bo wiecie, że wilki grasują i kombinują. Zmówmy po pacierzu i połóżmy się do snu.
Ludzie pogrążyli się we śnie. Wiatr ucichł. Nastała wielka cisza. Świat wstrzymał oddech, aż nagle...
Narodził się Jezus, Boży Syn, chwalmy Go, chwalmy, śpiewajmy psalmy, tańczmy i grajmy.
Ludzie, czemu śpicie? Bóg nam się narodził. Nie wierzycie? Ludzie, czemu śpicie? Bóg nam się narodził. Nie wierzycie?
Pastuszkowie, pastuszkowie, czemu jeszcze śpicie? W stajence w Betlejem narodził się Jezus, wasz Pan i Zbawiciel.
Ruszajmy dalej, by oznajmić światu radosną nowinę.
Pasterze, zabierajmy owce, biegnijmy do Betlejem.
Ojejku, ajajaj, jaki głupi kraj! Czarcie kochany! Jestem przegrana, jestem przegrana. Czarcie jedyny, nie poczuwam się do winy. Trudziłam się nadaremnie. On jest mocniejszy ode mnie.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Kuski, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje, do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje.
Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Kuski, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Kuski, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami.
My, aniołowie, pierwsi się kłaniamy i na tej ziemi serdecznie Cię, Jezu, witamy. My Ci służyliśmy przez wieki na niebie i teraz też nie opuścimy Ciebie. Oddajemy Tobie hołd, nasz Boże wielki. Bądź pochwalony, Jezu malusieńki.
My, Jezu, przed żłobkiem stajemy, nasze małe serca Tobie oddajemy. Oddajemy Tobie na piękne mieszkanie, by Ci było u nas dobrze, święty Panie.
Leżysz w żłóbku, Jezu mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo nas kochasz, Panie.
Sen, czemu ty, Jezuniu, leżysz w zimnym żłobie? Na pewno ci smutno, więc będę przy tobie. Zaśpiewam piosenkę, powiem wierszyk długi. Jak sobie przypomnę, to powiem jeszcze drugi.
Popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Ej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Ej, kolenda, kolenda.
A komuś takiemu dzieciątku małemu,
A komuś takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko musi być pamiątko. Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko musi być pamiątko. Hej, kolenda, kolenda.
To Jezus malutki, to dzieciątko krasne.
To Jezus malutki, to dzieciątko krasne, cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Hej, kolenda, kolenda. Hej, kolenda, kolenda.
Panie Jezu, Królu nasz, padamy na twarz, kłaniamy się Tobie. Ja jestem Kacper, przybyłem tu po to, by mojemu Panu ofiarować złoto.
Nazywam się Melchior. Kadzidło dla mojego Pana niech będzie symbolem oddania.
Moje imię Baltazar, przynoszę mirrę dla Syna Bożego, a Pana naszego.
W żłobku będzie ci najlepiej, mój synku kochany. Otulimy cię miłością, przykryjemy sianem. Aniołkowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. W niebie trony i salony, mój synku jedyny. Tu na ziemi skromny żłobek, niegodny dzieciny. Aniołkowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Aniołkowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie
Dziękujemy, dobrzy ludzie, żeście nas przyjęli, żeście nas tu dobrym sercem chętnie przygarnęli. Niech wam za to Dzieciąteczko Boże błogosławi, darzy szczęściem, dobrym zdrowiem, a po śmierci zbawi.
Przy tej miłej sposobności i my życzymy wam radości.
Aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej żyło.
Wszak potrzebny w szkole mamy, więc o grosik się zwracamy. A kto nas wspomoże, zapłać mu Boże.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi.